Bookini. Wiadomo, że o książkach.
Drodzy Państwo, dziś moim gościem w bardzo nietypowej scenerii. Nie mogę powiedzieć, że siadamy na kanapie u Bookini, bo ta kanapa została w Nowym Sączu, a my jesteśmy w Poznaniu. Kolejna odsłona poznańskich targów książki. Wyjątkowy gość, który już drugi rok co najmniej przyciąga masę tłumów wiernych fanów, czytelników. Maciej Siembieda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Macieju, studiował pan polonistykę. Przez kilka dekad parał się pan reportażem. Zdobył pan trzykrotnie polskiego Pulitzera, tak się nazywa nagrodę Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, oczywiście w dziedzinie reportażu. Twierdzi pan, że jest pan reportersko upośledzony. Co my możemy przez to rozumieć?
Znaczy, upośledzony jestem po reportażu. To jest taki zespół popromienny, a nie... To znaczy, że nie mam tej części mózgu, która odpowiada za fantazjowanie, albo jest ona właśnie upośledzona, dlatego całe życie pisałem opowieści prawdziwe, reportaż to opowieść prawdziwa, wobec czego to fantazjowanie nie przychodzi mi tak dobrze i może i lepiej, dlatego że rzeczywiście staram się w książkach utrzymać granicę między prawdą a fikcją, ale nie potrafiłbym napisać historii O, teraz odpowiem tak dopiero właściwie na pani pytanie. Nie potrafiłbym napisać historii całkowicie zmyślonej. Na tym polega to upośledzenie.
Czyli te fragmenty pana książek, które są stricte fikcyjnie, pisze się panu o wiele trudniej niż te, które opierają się na faktycznej wiedzy i to na ogromnej wiedzy?
Nawet nie, one wynikają po prostu z prawdziwej opowieści i one służą tej prawdziwej opowieści, tak? Czyli to jest przyprawianie, a nie tworzenie zupełnie nowego dania. Jeżeli historia, która akurat jest tematem książki, ona jest gdzieś we mnie i gdzieś tam się dzieje, ja emocjonalnie ją obsługuję, to wtedy mi się pisze fikcję łatwiej, ale ta fikcja jest po to, żeby tylko to ubarwić i uatrakcyjnić. Ale gdyby miało być odwrotnie, gdybym miał napisać fikcyjną opowieść, wkładając w nią elementy prawne, to podejrzewam, że miałbym z tym kłopot i nawet tego nie próbuję, nawet się za to nie biorę.
W dzisiejszych literackich czasach bardzo ciężko jest autorowi wykreować, choćby autorowi kryminałów, thrillerów, postać seryjnego mordercy, który nie będzie powielał pewnych schematów, który będzie do tego stopnia oryginalny, że my, czytelnicy, w jakimś tam stopniu, o ile to nie brzmi dziwnie, w przypadku akurat seryjnego mordercy go pokochamy. Jak ciężko było wykreować prokuratora i to prokuratora pracującego w IPN-ie, którego pokochały rzesze czytelników i czytelniczek. Mowa oczywiście o Jakubie Kani.
To nie był jakiś mozuł wynikający z tego, że ja tam się gnębiłem, żeby ta postać jakoś wyszła. Po prostu z uwagi na tematykę, którą Kuba się zajmuje, to go tam w tym IPN-ie umiejscowiłem. Oczywiście już miałem wiele sygnałów, że jak to IPN, co to za instytucja. Moim zdaniem przyzwoitym można być wszędzie. I to nieważne, gdzie się pracuje, ale ważne, jakim się jest człowiekiem. A on jest takim człowiekiem, który mi się podoba i który jest mi bardzo bliski. I dlatego nie, to nie była męka, to była raczej przyjemność powołania go do życia.
Ile jest z pana cech Jakuba Kani, poza oczywiście tym ogromnym zamiłowaniem do jedzenia?
27%.
To zostało tak skrupulatnie policzone.
Ja czytałem pani pytania na Instagramie dzisiaj, bo pani w swojej relacji pokazała notatki, ja sobie powiększyłem, dlatego jestem taki sprytny teraz. W każdym razie nie, on ma dużo ze mnie, poza jedzeniem, tak. Natomiast on jest takim jakby uosobieniem tych ideałów, które niekoniecznie mam, ale do których dążę, czy dążyłem.
Jakie to ideały?
Na pewno umiłowanie prawdy, na pewno taki upór, który właśnie do odkrycia tej prawdy zmierza, bez kompromisów, bez jakiegoś, nie wiem, dawania się przekupić, zastraszyć i tak dalej. To jest też dżentelmen, a zawsze chciałem być dżentelmenem. Oczywiście bez przesady, no bo tam prawdziwy dżentelmen mówi do kobiety, która mu wybiła oko parasolką, nic się nie stało, mam jeszcze drugie. <laughs> Natomiast no, dżentelmeństwo jest cechą, która w dzisiejszych czasach jest trochę w zaniku i też ją chciałbym przywracać i Kuba jest ambasadorem.
Muszę panu przyznać, że my tak trochę w kuluarach ludzi, którzy na co dzień zajmują się czytaniem i recenzowaniem książek, to już dawno pana określiliśmy mianem pierwszego dżentelmena Rzeczpospolitej. Pan wchodzi w interakcję z czytelnikami. Co to dla pana znaczy? Taki zupełnie inny wymiar kontaktu między autorem a tymi osobami, które finalnie potem czytają pana dzieła.
Znaczy ja nie wyobrażam sobie, może tak zostałem wychowany, żeby moja mama, która bardzo dbała o mój savoir-vivre, ale i dla mnie była takim ogromnym autorytetem, jeśli chodzi o właśnie sposób traktowania ludzi, kontaktowania się z ludźmi. I ona zawsze miała, ona nie była, może jest, bo ciągle na szczęście żyje, ale ona nigdy nie była autorytetem, czy tam nie była czytana w podręcznikach, tylko miała takie własne pojęcie o savoir-vivre, które mi bardzo odpowiadało i ono polegało na naprawdę prostych zasadach. Kiedy moja koleżanka, sąsiadka dorosła, miała już 18 lat i ja nie wiedziałem, czy Ja powinienem się kłaniać pierwszy jej, czy ona mnie, no bo to już była dama. I poszedłem do mojej mamy jako do wyroczni zapytać ją, mamo, kto się pierwszy kłania? To mama powiedziała, grzeczniejszy. I ja po prostu gdzieś mi wyrobiła tę grzeczność i dla mnie nie odpowiedzieć na czyjś list, czy czyjąś wiadomość, czyjeś pytanie byłoby po prostu skrajnym brakiem grzeczności. To oczywiście się mści, bo ja w tej chwili spędzam 2 godziny dziennie nad tym, żeby, mówiąc językiem współczesnym, ogarniać Instagram i Facebooka.
To i tak mało, te 2 godziny.
Tak, ale odpowiadam wszystkim, naprawdę. I to ja się z tego niezwykle cieszę.
Czyli reasumując właściwie historię o pana mamie, mama doskonale pana wychowała. W jednym z wywiadów zdradził pan, że padł w pana stronę taki zarzut, że pisze pan dla blogerek i starszych pań. Pan stwierdził, że to dla pana ogromny komplement, bo to jest ten inteligentny czytelnik. Tak jest?
Tak jest. Zarzut padł po Gambicie. Co to za książka? Właśnie dla starych panien i blogerek. Szczerze mówiąc, no to chyba nie ma bardziej uświadomionego targetu czytelniczego, bo starsze panny i blogerki to są osoby, pamięta pani takie słowo? Oczytane. Kiedyś tak się mówiło o kimś. Jesteś oczytana, czy jesteś oczytany i to był wielki komplement. I to są ludzie oczytani.
W naszym książkowym świecie ciągle się mówi i używa tego słowa.
I to jest jeden z walorów waszego książkowego świata, ponieważ ja marzę o tym, żeby pisać dla ludzi oczytanych, a ponieważ zarówno w dziennikarstwie, jak i w beletrystyce ja nigdy nie pisałem ani dla kariery, ani dla pieniędzy, ani dla sławy, ani dla naprawiania świata, ale zawsze dla przyjemności. Wstyd się przyznać, bo to jest taki rodzaj ekshibicjonizmu. Ja jestem po prostu hedonistą. Piszę dla przyjemności i jeżeli przyjemność znajdują w tym ludzie oczytani, w czytaniu tego, w odbiorze, to trudno sobie wymarzyć coś wspanialszego.
Czyli tak naprawdę dla przyjemności i dla prawdy.
Dla przyjemności i dla prawdy. Prawda jest ważna, jest bardzo strzeżona w tych książkach i ja mam nawet rodzaj takiego detektora, kiedy mnie ponosi trochę, bo jednak czwarta książka beletrystyczna sprawia, że człowiek zaczyna mieć inklinację do tego, żeby oczywiście w tej fikcji poruszać się coraz lepiej, tak. A jednak nie ulegam tej pokusie, czyli nigdy nie zepsuję, mam nadzieję, takiego poglądu, że te książki są oparte na faktach i nie dopuszczę do tego, żeby ktoś mi udowodnił, że a jednak zmyśla, a jednak tam prawdę tam gdzieś fałszuje, czy nagina i tak dalej.
Takich zarzutów, myślę, pod swoim adresem pan jeszcze nie słyszał.
Nie, jeszcze nie. Oczywiście wszystko przede mną, a nawet jeśli słyszałem takie zarzuty, bo rzeczywiście bywało tak, że ktoś mi powiedział, co pan za leki bierze, <laughs> że pan wymyśla takie historie, to zawsze dało się to udowodnić tym, że jednak jest to oparte na prawdzie.
Jeśli chodzi o pana pisarskie rytuały, wiemy już, że bardzo pan dba o taką strefę własnego komfortu, żeby to wszystko było zgodne z BHP. To 3 strony dziennie maksymalnie maszynopisu, to nie 10 stron, jak pan nam zdradził, właściwie kilkanaście minut podczas spotkania autorskiego. Siedzi pan przy wysokim stole, na barowym stołku. Stołek jest obrotowy, tuż za pana plecami znajduje się lodówka, tak żeby w razie potrzeby móc do niej sięgnąć. Przed sobą widzi pan okno, za oknem ogródek i bardzo często w tym ogródku pojawiają się ptaki, na które pan lubi patrzeć. Ma pan jakieś swoje pisarskie zboczenia poza tymi, o których już przed chwilą powiedziałam?
Na pewno pisanie na brudno, co dzisiaj wydaje się zupełnym anachronizmem, a jednak ja nie widzę tekstu na komputerze. Brudnopis jest cudownym wynalazkiem. Papier i pióro wywołują pewną magię, ale też to nie służy tylko jakby rytuałowi czy pewnemu nawykowi, natręctwu wręcz, ale brudnopis pozwala skreślać. Można dopisywać, można wyrzucać. Kiedy opowiadam to swoim studentom, to oni patrzą na mnie jak na dinozaura, ale ja nie namawiam ich do tego, żeby oni ryli w kamieniu każde słowo, tylko po prostu to nic nie kosztuje, tak? Umiejętność skreślenia. Bardzo mało ludzi, bardzo wielu ludzi piszących, nawet doświadczonych, popełnia błąd zbyt bliskiego sąsiedztwa tych samych słów. Proszę sobie wyobrazić, że ja po 30 latach pisania, jeżeli piszę w komputerze, robię to samo, robię ten błąd. Brudnopis jest wykluczony, wykluczony. A jednak polszczyzna jest piękna, no, a słownik synonimów bardzo gruby, więc a kulturalny język polega też na umiejętności używania synonimów. Więc pisanie na brudno to jest zboczenie, jak pani powiedziała. Natomiast drugim takim nawykiem, pewnie nienaturalnym, jest to, że ja czytam na głos, ale nie z uwagi na samouwielbienie, tylko to jest znakomite ćwiczenie.
Książka musi mieć rytm.
Musi mieć rytm, musi mieć melodię swoją. Jeżeli nagle w czasie pisania, czytania mi zabraknie tchu, to ja stawiam kropkę. A jeśli rzeczywiście Własny styl to jest wyczucie przede wszystkim własnej melodii. Tak? Jak tą książkę samemu się da fajnie przeczytać, ale kotu, psu na pewno nie drugiej osobie, bo druga osoba robi miny, ona reaguje, tak? By się zachwyca albo przewraca oczami, to wtedy... Natomiast w wypadku takiego czytania głośnego samemu sobie lub odbiorcy najbardziej uczciwemu, <laughs> czy jakiemuś zwierzakowi, wtedy naprawdę wiele można poprawić i wiele można udoskonalić.
Skoro już jesteśmy przy zwierzętach, ja będę się starała zmierzać powoli ku końcowi, bo wiem, że przed panem jeszcze mnóstwo obowiązków i podróż przede wszystkim. Padła z pana ust deklaracja, ja pozwolę sobie to jeszcze przytoczyć, tak żeby wszyscy nasi czytelnicy mieli tę świadomość, że w lipcu się spotkamy w Krynicy. To taka miejscowość na południu Polski, z którą oczywiście sąsiaduje Nowy Sącz i tam będziemy mieli okazję porozmawiać po raz kolejny. Byliśmy przed chwilą przy zwierzętach, to jeszcze pozwolę sobie do tych zwierząt wrócić. Opowiadał pan o łososiu, który składa setki jajek, chowa się gdzieś i absolutnie się tym nie chwali. Tego łososia porównał pan do kury, która składa jedno jajko i tak głośno gdacze, że informuje o tym cały świat. Co ma pan z tą kurą wspólnego?
Ja się przyznałem, że jestem kurą, ponieważ niestety żyjemy w takich czasach, że złożenie 40 tysięcy jajek i odpłynięcie w ciszy kompletnie do jakby temperatury i temperamentu tych czasów nie pasuje. Ja oczywiście się chwalę. Znaczy, Facebook ani Instagram nie są dla ludzi skromnych. Oczywiście zachowując granice przyzwoitości, no nie pokazuję, co jem na śniadanie i co dzisiaj zamierzam nałożyć. Natomiast zawiadamiam o tym, co robię. Tak chciałbym, żeby to było właśnie odbierane, ale też wynika to w dużej mierze, to mnie czytelnicy też uczą obsługi Facebooka, Instagrama, mimo że zajmuję się jakby zawodowo wizerunkiem, a jednak to oni dostają to, co chcą. Jeżeli chcą trochę mojej prywatności, dostają tę prywatność, ale bardzo ludzi interesuje nie tylko książka, nie tylko jej odbiór, nie wiem, nagrody, nominacje. Interesuje ich również to, jak ona powstaje, interesuje ich warsztat, choćby to miejsce, w którym się ją pisze. Interesują ludzi ciekawostki, które w książce się znajdują, ale też ta cała okolica tych ciekawostek. No i wreszcie ludzi interesuje bardzo też takie jakby to, co oni z tą książką mają wspólnego. Tak? Jeżeli napiszę coś z Nowego Sącza, na pewno będzie pani chciała wiedzieć na ten temat więcej i na pewno dostanę lajka, więc Tak to działa.
Nas, czytelników, dzisiaj tak naprawdę, poza oczywiście tą ogromną wartością, jaką niesie ze sobą literatura i konkretne dzieła danego pisarza, to w momencie, kiedy pisarza kochamy i uwielbiamy go czytać, interesujemy się absolutnie wszystkim, co z danym pisarzem związane. Panie Macieju, ostatnie pytanie. Książka raz w roku?
Tak, na razie nie częściej. Być może powtórzę, zrobię raz eksperyment, że wyjdą dwie, ale z bardzo silnym zastrzeżeniem, że to raz i raczej nie chciałbym. Czy nawet nie chodzi o to, że mnie to męczy, czy zbyt dużo czasu pochłania, ale przyjemności też trzeba dozować, a ja mówię o swojej przyjemności w tej chwili, o przyjemności pisania i jakieś wytwarzanie tych książek naprawdę nie jest moim klimatem, celem, ani namiętnością. Natomiast zrobienie jednej w roku takie sanitarnie optymalne.
Przyjemnością pewnie dla pisarza jest też przyglądanie się temu, jak my, czytelnicy, po przeczytaniu ostatniej książki bardzo mocno wyczekujemy na pojawienie się kolejnej. Maciej Siembieda dziś moim gościem. Bardzo panie Macieju dziękuję za tę rozmowę. No i oczywiście trzymam pana mocno za słowo. Widzimy się niebawem w Krynicy.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.
Bookini. Wiadomo, że o książkach.